Odeprzeć Kalusa.
Tylko marnujemy czas.
Rozumiem. Ale nie mogę cię znowu stracić, gdy rzucisz się do walki. Nie jest tak samo jak kiedyś.
Analizuję wasz niedawny wyczyn z paraprzyczynowymi pasmami i patrzę, co można poprawić.
To było poza kontrolą. Robiliśmy, co mogliśmy.
Musimy zrobić więcej! Nie wiemy, czego chcą Kalus i Świadek, ale jeśli ma to wpłynąć na nas wszystkich. Nie, nie mogę do tego dopuścić. Muszę jeszcze pomyśleć o tych pasmach. Pomówcie z kroczącymi wśród chmur i ustalcie nasze następne kroki.
Ozyrysie.
Nic mi nie jest, duchu. Dam sobie radę. Ruszajcie.
Takajat. Fuh, to dopiero sztuka, co? Słuchaj, kibicuję nam. Naprawdę. Uwielbiam to, co Rohan nazywa niewiarygodną lekkomyślnością. Pokręciłby głową i powiedział to swoje Nimbuso na oślep i z pustymi rękami. Na pewno to słyszałaś. To skrót od hej dzieciaku, nie próbuj robić wszystkiego w pojedynkę. Masz partnera. A jeśli coś zawalę, cóż, naprawimy to razem. Arkochmura wciąż jest osłabiona. Gdy przywrócimy moc po twardym resecie, wszystko wróci na swoje miejsce. Tyle, że twardy reset można wykonać z terenu Weksów. I tutaj wchodzisz ty. Ozyrys i Rohan mogą przegadać swoje poglądy nad jakąś sfermentowaną herbatą. My ruszamy chronić lud Neomuny. No, więc pogoń prosto za Kalusem wyszła nam trochę bokiem.
Musimy spojrzeć na to z szerszej perspektywy. Chcemy ochronić Całun? To przede wszystkim musimy ochronić Arkochmurę.
Rohanie, myślę, że wciąż nie wszystko jest dla nas jasne. Czym dokładnie jest arkochmura?
To sieć naszego miasta. Nasza infrastruktura, nasi ludzie, nasze systemy obronne. Wszystko od niej zależy.
Teraz powstrzymujemy Weksów przed podbieraniem energii z reaktora Arkochmury. Plan jest taki. Całun bezpieczny, lud Neomuny bezpieczny. Bim bam bum! Rohan bohaterem.
Przedostań się do reaktora Arkochmury, a my wybierzemy się do centralnej rozdzielni. Gdy uruchomisz system, będziemy mogli przywrócić zasilenie reaktora.
Zajmiemy się tym.
Dla jasności, jeśli arkochmura przepadnie, co to oznacza dla Neomuny?
Wszyscy obywatele wczytali swoją świadomość do arkochmury. Brak arkochmury oznacza zagładę dla całej Neomuny.
A, tego nie chcemy. Rozumiem. Ej, tym razem zadziałało! Dlaczego zadziałało tym razem?
Strażniczko, jestem już prawie w centralnej rozdzielni. Przygotuj się do przekierowania mocy z powrotem do arkochmury, gdy włączysz system.
Robią zwarcia. A, dobrze. Musisz usunąć konfluksy weksów, zanim przejdziesz do reaktora.
Nie spotkaliśmy się jeszcze z takim zachowaniem. Mam nadzieję, że wszystko notujesz, Nimbuso.
Chodzi o taniec bezgłowych robotów? <laughs> Nie pierwszy raz to widzę. Chyba w ten sposób tworzą wejścia do arkochmury. Albo wyrażają emocje. Kto ich tam wie?
Wydajność stacji jest niewiarygodna. Ziemię od takiej technologii dzieliły dekady nawet podczas Złotego Wieku.
Arkochmura potrzebuje mnóstwa mocy. Jak już powiedzieliśmy, zasila cały lud Neomuny, obronę miasta, a także zabezpieczenia całunu. Gdy przywrócimy moc, będziemy mieć wsparcie konieczne do odebrania całunu Kalusowi.
To dobrze. Przyda się każda pomoc. I załatwione. Jak to wygląda, Rohan?
Wciąż coś zużywa zasilanie. Poszukajcie wszelkich pozostałych połączeń Vex.
Gotowe!
Moc krąży. Gdy zostanie włączona, zasili arkochmurę.
Coś jest nie w porządku. Poszło odrobinę za łatwo.
Ludziska, co powiecie na skorzystanie z tego wyjścia? Legion Cienia depcze mi po piętach.
Co? Co oni tu robią?
Cóż, skoro strzelają do mnie, myślę, że przyszli po nas. Wynoś się stamtąd, strażniczko. To pułapka.
Nimbuso, wynoś się stamtąd!
Dobra, a to jest bomba.
Wytyczam trasę ucieczki.
Myślę, że już nic mi nie grozi. Ale rany, tam jest ciężko. Strażniczko?
U nas wciąż jest ciężko. Więcej tych paraprzyczynowych pas. Przypuszczam, że to nasza najlepsza szansa, by się stąd wydostać.
Legion Cienia usiłuje nas zamknąć w środku. Wytyczam inną trasę ucieczki.
Ale cię wymylili! Wynoś się stamtąd! Natychmiast!
Dobra, musimy się stąd szybko zwijać. Znalazłem wyjście. Idziemy w górę.
Wow! To było czadowe! Widzieliście, jakie to było czadowe?
Tak, to było całkiem czadowe.
<laughs> Chyba nikt z nas nie miał pojęcia, jak pasmo zadziała tym razem.
Zadziałało należycie. Macie całkiem potężny atrybut i w odpowiednim kontekście.
W odpowiednim kontekście. <laughs> Nie słuchaj go, strażniczko. Tak tylko gdera, bo nie znalazł go pierwszy.
Zasilanie wraca do arkochmury. Wszyscy spisali się na medal. To właśnie nazywam zasłużonym zwycięstwem.
Paraprzyczynowa superpozycja? Bieguny magnetyczne.
Ciężko pracujesz. No i?
Uważaliśmy ciemność i światło za przeciwników. Uważaliśmy się za orędowników dobra, bo władaliśmy światłem. Skoro to nie zasady moralne ani przeciwieństwa, zatem czym są? W swej istocie wędrowiec to terraformer, ogrodnik. Generuje życie naturalne, fizyczne przemiany w skali molekularnej na całych planetach. To pierwsza wskazówka. Domena światła jest domeną świata fizycznego, a ciemność objawia się w wielu formach. Snach i koszmarach, emocjach, bólu, pamięci. Charakter pasma potwierdza słuszność tego rozumowania.
Ciemność jest odmienna od światła. Paraprzyczynowy związek ulotnych, świadomych rzeczywistości, dyskursywnie wiążących się z...
Mówisz o rzece dusz.
Rzece?
Tak, opowiadamy o niej dzieciom na Neptunie.
To rymowanka?
Tak jakby. Od zarania dziejów płynie wartka rzeka. W bajce niektórzy próbują zawrócić rzekę, inni budują tamę, ale nic jej nie zatrzymuje. Wielu uważało, że albo utoniemy, albo nauczymy się pływać.
Ach tak?
Słuchaj, bo to jest odjechane. Rzeka to my.
Zdaje się, że ona daje nam siłę.
Wiesz, chyba znam miejsce, gdzie możemy znaleźć nieco tej siły. Ze mną Ozyrys. Wiesz, on przypomina trochę kustosza, ale sam na sam jest całkiem w porządku. Skłonił mnie do myślenia. Rzadko o kim mogę to powiedzieć. W pobliżu jest miejsce, gdzie możesz poćwiczyć ze swoim pasmem. Dam ci współrzędne. A skoro mowa o komplementach... Wow! Nie przestajesz mnie zadziwiać. Coś na nas leci, a ty bam! Pif, paf! Trach! I nagle cokolwiek na nas leciało, już nie leci. A ty dalej, bam, pif, paf, trach! Wow! Rohan pierwszy raz powiedział mi dobra robota, jak już przestało mi na tym zależeć. Myślę, że to było celowe, ale nie chcę tak robić, gdy przejmę dowodzenie. Stary sądzi pewnie, że pochwały uderzają do głowy. Ale jeśli pomogą ci władać pasmem i sprzątnąć kalusa, niech ci uderzą do głowy, a nawet rąk, kolan i stóp.
Hej, Nimbuso, powiesz nam, dokąd zmierzamy?
To miejsce, do którego udają się kroczący wśród chmur. Miejsce, gdzie mogą być sami, medytować i modlić się. Jeśli teoria starego ptaka jest słuszna, to powinno być mega źródło pasma.
Oby było większe niż te, które widzieliśmy do tej pory.
Widzisz je? O, a zatem masz i wskrzeszanie, i superskoki, i zdolność postrzegania zwężenia w osnowie istnienia. Kogo mam zabić, aby dostać jednego z tych duchów?
Tam, kolejne źródło pasma.
No, na co czekacie? Zaczynajmy!
Weksowie się wyroili.
Zobaczmy, jak szybko zdołasz ich rozmontować.
To jest to miejsce.
Wow, to jest... Wow!
Świetnie. Teraz może się zacząć prawdziwy trening.
Dobijamy do ściany z pasmem. Skutki uboczne zaczynają się kumulować.
Nie rozumiem. Masz więcej mocy, więcej praktyki. Czy to w żaden sposób cię nie wzmocniło?
Wracamy do akcji.
Uderz w nich ponownie. Nie miej żadnych oporów. Wstawaj, strażniczko. Nie czas na ociąganie się.
Chyba nie wiesz, o co prosisz, Ozyrysie.
Strażniczko, słuchaj! Nie napinaj się, by uchwycić energię. Zaniechaj wysiłków i po prostu pozwól jej przez siebie przepłynąć. Tak właśnie wysyła się weksów w diabły. Dobra robota.
Tak. To była wymagająca walka, ale udało ci się. Nie możemy sobie pozwolić na żadną słabość, gdy zmierzymy się z Kalusem. Powinniście być w stanie władać pasmem bez wysiłku. Wciąż nam coś umyka, ale co? Muszę pomyśleć. Porozmawiamy o tym później. Czym jest to przyciąganie? Sagiro, możesz zeskanować? A, racja.
<clears throat> Przeszkadzam?
Rohan, rozmyślam nad paraprzyczynowym wpływem całunu na duchy. Wiem, że nie jest wam ze mną łatwo w mieście, ale...
Ból nie jest utrapieniem. Przypomina nam tylko, że wciąż oddychamy. I walczymy. Spróbują stworzyć łącze! Musimy ich zatrzymać!
Kalus zbliża się do całunu. Aktywacja masztu radialnego jest nieunikniona.
Jeśli całun zostanie naruszony, Neomuna upadnie, a w ślad za nią cały Układ Słoneczny.
Pasmo da nam przewagę nad Kalusem. Strażniczka jest gotowa nim władać. Chyba.
Rohan i ja jesteśmy z wami. To jest nasze miasto.
Legion Cienia to tchórze bez honoru. Pójdą do piachu razem z Kalusem.
Znowu to pole tłumiące. Nie możemy użyć całej naszej mocy.
Zbliżcie się do niego. Mam pewną teorię. To urządzenie pochodzi z piramidy. Zostało zbudowane, by tłumić nasze moce. Te znane. Kalus nie jest przygotowany na pasmo. Użyj go, aby ominąć ich pola tłumiące.
Skanuję otoczenie w poszukiwaniu pasma. Twoje odczyty pasma są wyższe niż kiedykolwiek.
Twój trening przygotował cię na to. Pasmo przepływa przez ciebie tak, jak przepływa przez wszystko.
Lądowisko czyste. Czym są te wspomniane przez ciebie ziemiańskie zabawki?
Nazywają to smokiem. Wygląda fajnie.
Te schematy wykradziono z moich plików, prawda?
Informacja chce być wolna.
Ich pola tłumiące wyłączają nawet czołg. Kalus się dobrze przygotował. Ale mu to nie pomoże. Przeprowadzam kolejny skan w poszukiwaniu pasma.
Opóźniają mnie. Jak blisko masztu radialnego jesteście?
Prawie na miejscu.
Pamiętajcie, maszt radialny musi zostać wyłączony, zanim stworzy połączenie z całunem.
Widzimy okolice całunu.
Przyszpilili mnie tutaj! Nie zdołam do was dotrzeć! Za dużo tego badziewia!
Światłodzierżczyni i ja poradzimy sobie. Trzymaj się, Nimbuso.
To ślepy zaułek.
Nie ma drogi naprzód. W takim razie musimy ją wytyczyć. Maszt radialny! Aktywuje się! Zyskam trochę czasu, światłodzierżczyni.
Uważaj, Rohan. Nawet ty nie zdołasz powstrzymać go zbyt długo. Musi istnieć sposób, by go zniszczyć.
Strażniczko, dopóki utrzymuję pozycję, maszt radialny nie nawiąże połączenia. Znajdź sposób, by go zniszczyć! Szybko!
Masztu radialnego nie da się zniszczyć bronią konwencjonalną. Ale być może nie wzięli pod uwagę pasma.
Zyskaj dla mnie trochę czasu, żebym odsłonił jego słaby punkt. Na mój sygnał użyj swojego pasma! Teraz to ta chwila! Światłodzierżczyni! Zniszcz to teraz!
My nie możemy.
Zatem nie mam wyboru. Nimbuso! Do zobaczenia po drugiej stronie.
Rohan, co ty wyprawiasz?
Rohan. On...
On wybrał koniec godny kroczącego wśród chmur. Hej, strażniczko, możesz wziąć jego rdzeń? Będzie mi potrzebny.
Dobrze, Nimbuso.
Mój świadku, nastąpiły komplikacje. Nasza kontrola nad całunem tymczasowo osłabła.
Boisz się straty, imperatorze. Twój lęk przynosi ci ból. Znamy ból. Chcemy położyć mu kres. Nie posiadasz celu, bo boisz się go szukać. Strach jest twoją klęską.
Moja klęska. Moja klęska? Karmiłem tę siłę bezwzględnym poddaniem. Zniszczyłem bramy wrogów i zgarnąłem naszą lśniącą nagrodę. Dlaczego? Bo tak chciałem! Masz wszechświat w garści i jedyne, co chcesz z nim zrobić, to...
Zabezpiecz całun. My stworzymy łącze.
Korne przeprosiny. Całun jest twój. Tak się stanie.
Dzięki za rdzeń. Gdy bierzemy tę robotę, dają nam wzmocnienia, a zegar zaczyna tykać. 10 lat to może wydawać się mało, zwłaszcza dla ciebie, ale warto. Nie było kroczącego, który by zszedł przed swoją datą ważności. Teraz mamy dużo większy problem. Musimy znów uruchomić ochronę Neomuny. Mam doniesienia, że Legion Cienia usiłuje się dorwać do sieci Weksów. Nie wiem po co, bo chyba nie dla cudownych widoków związanych z obrotem osi planetarnej. Sprawdźmy to. To wygląda na dobry plan, prawda? On by tak... Nie, nieważne. Razem to dokończymy. Jesteś gotowa?
Strażniczko, moi żołnierze donoszą, że jednostki Legionu Cienia skupiają teraz uwagę na Arkochmurze.
Pewnie dlatego systemy obrony Neomuny są wyłączone. Ale założę się, że ci niewydarzeni Weksowie też majstrują zbyt blisko bebechów miasta.
Miejmy nadzieję, że wasza technologia wytrzyma. Ta zmiana celu zapewne oznacza, że Kalus próbuje innego podejścia.
Strażniczko, wygląda na to, że zbliżasz się do źródła problemu. Tor w pobliżu to chyba dobry wybór.
Oby był stabilny.
No, nareszcie.
Co? Co to było?
Jakże krucha przestrzeń. Nada się. Tak wiele w tej ciemności bólu i strachu. To takie sycące. Pochłonę to raz jeszcze.
Słyszeliście to? Czy to był głos, o którym wspominają obywatele?
To nazbyt przypomina koszmary, które napotkaliśmy na Lewiatanie. Będziemy musieli się z tym skonfrontować, ale na razie trzeba znaleźć punkt dostępu i powstrzymać wszelkie próby osłabienia całunu.
To punkt dostępu. Pozbądźmy się pochwyconych, zanim otworzą wejście do arkochmury.
I wracamy do gry. Obrona została przywrócona, a pochwyceni usunięci.
Wróć do miasta, strażniczko. Musimy zakończyć przygotowania, by mieć pewność, że pokonamy Kalusa.
To więzienie pomiędzy rozpadnie się, lecz potrzebuję mocy. Jestem bólem. Jestem grozą. Jestem Nezarek.
Hej, strażniczko! Mam nadzieję, że władasz już pewniej pasmem. Ozyrys najwyraźniej tak uważa. Rano pytam go, jak idzie z zielonymi sznurkami, żeby się z nim podroczyć. A ten mnie poprawia i zaczyna wyjaśniać swoje teorie. Bardzo szczegółowo. I używa przy tym wielu trudnych nazw. Większość puszczam mimo uszu, ale on się ekscytuje i to się liczy. Potem mówi, że ty i on wciąż musicie się dowiedzieć, jak faktycznie zapanować nad pasmem.
Rohan by się zgodził, więc ja też. Nie dlatego, że nie żyje, a ja z automatu zgadzam się z nieżyjącym. Z drugiej strony on już nie może się sprzeciwić, prawda? Ja, Daradanu kroczących wśród chmur, szczerze myślę, że to dobry pomysł.